Cześć, z tej strony Kasia, a wy znajdujecie się na kanale Ogrywamy i w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o tej pani, czyli młodszej siostrze Terraformacji Marsa, a konkretnie o dodatkach, które do niej wyszły.
I Perkus. Ogrywamy. To czy mówisz, że siostra dorasta i zaczyna mieć coraz więcej swojego zdania? A nie, dobra, nieważne, to nie ten temat. Tak, ostatnimi czasy dostaliśmy od wydawnictwa Rebel trzy dodatki. Jest to dodatek odkrycia, infrastruktura i dodatek kryzys i mamy...
Ale zanim o tym, to jeżeli oglądacie ten materiał, to chciałabym wam przypomnieć, żebyście zostawili łapkę w górę, bo wtedy algorytm poda ten film dalej, więc dla nas będzie to na pewno duża pomoc. Kontynuuję.
Dobra, przerwałaś mi, ale do głównego tematu. Ekspedycja Ares, odkrycia, infrastruktura czy kryzys. O czym chcemy powiedzieć najsampierw, jak to mówią. Myślę, że zostawmy sobie infrastrukturę na koniec.
<laughs> Prawda jest taka, moi drodzy, że dwa z trzech tych dodatków ograliśmy i nam siadły. Do trzeciego się nawet nie zabraliśmy, bo on jest dedykowany dla większej ilości graczy, dla 5-6 graczy. I na samym końcu filmu powiem wam, dlaczego między innymi go nie ograliśmy. Ale przechodząc, zacznijmy tak po środku, moim zdaniem, o odkryciach sobie opowiemy.
Odkrycia.
Odkrycia jest to taki dodatek, który będzie wprowadzał wam wzmocnione karty faz. Jak wiecie, w terraformacji Marsa, ekspedycja Ares nie rozgrywamy klasycznie tur, tylko będziemy musieli wybrać turę, którą chcemy rozegrać i jeżeli wybierzemy daną turę, to będziemy mieć jakieś profity za to. Ten dodatek wprowadza to, że mamy tak jakby dwa rodzaje wzmocnionych kart faz dla każdej fazy.
I żeby te wzmocnione karty fazy zagrać, mamy oczywiście specjalne karty, które będą nam to umożliwiały. I według mnie te karty fazy zmieniają bardzo dużo.
Tak, i w zależności od tego, na jakim jesteśmy etapie, będziemy sobie ewentualnie mogli wymieniać te karty fazy, bo tak jak już powiedziałam, mamy dwa wzmocnienia dla jednej karty, czyli na przykład na tym etapie jest nam potrzebne dużo hajsu, więc my bierzemy wzmocnienie produkcji, gdzie dostajemy dużo pieniążków, a załóżmy w późniejszym etapie sobie zamieniamy, o ile nam karta pozwala, na inne wzmocnienie tej fazy.
Tak, dokładnie. Mamy jeszcze w ramach tego dodatku specjalne karty, które mają znaczek in blanco, można powiedzieć.
Taki znak zapytania.
Możecie sobie tam dodać specjalny znaczek, który jest wam potrzebny.
Czyli na przykład symbol nauki, który jest czasem potrzebny w kartach, albo symbol ziemi, Jowisza. Zresztą jeżeli graliście w terraformację, to wiecie, co tam może wylądować ewentualnie.
Szczerze powiedziawszy, mało tego używaliśmy. Ty miałaś może ze dwie karty które były cokolwiek warte w cudzysłowie w twoim zestawie. W twoim zestawie każdy z nas ma inny pomysł na prowadzenie swojego projektu i no oczywiście to, co wam dojdzie na rączkę, to też determinuje to, co możecie zagrywać, ale to nie o tym w tym momencie, prawda?
Tak, tak. Znaczy akurat mi uratowały trochę tyłek te karty, bo brakowało mi tam na przykład jednego symbolu i akurat się mogłam położyć. Co jeszcze wprowadza dodatek odkrycia? Dodatek odkrycia wprowadza nam tak jakby bardzo mocne upodobnienie terraformacji Marsa Ares do klasycznej terraformacji, bo dostaniemy nagrody i tytuły.
Nagrody i tytuły.
I te tytuły i nagrody są oczywiście trochę różne od tych, które mamy w terraformacji, bo będziemy je sobie mieszać, jest ich kilka, więc ta rozgrywka raczej nie powinna się powtórzyć.
Grając tym rozszerzeniem, tytuły i nagrody są darmowe w przeciwieństwie do tego, jak było w Dużym Bracie, jak to już zaczęliśmy mówić dawno, dawno temu.
Starszej siostrze.
Dużym Bracie, starszej siostrze, no nieważne, dużej terraformacji Marsa. One są tutaj darmowe i no, dostajemy dodatkowe punkty i zawsze punktami nie pogardzimy.
I tak naprawdę, jeśli chodzi o zmiany, to wszystko. Czyli karty wzmocnione, nagrody, tytuły i te karty takie z pytajnikami, gdzie będziemy sobie mogli dostosowywać je do naszych potrzeb. Dobra, to teraz zabierzmy się za ten dodatek, który skradł moje serce po prostu, bo w moim odczuciu za te 8 dyszek, czy tam nawet 7 widziałam, że można dorwać, dostajemy zupełnie inną grę. Jak ja to powiedziałam na szorcie, <laughs> że się...
Jeżeli chcecie sobie zrobić z terraformacji Marsa pandemika, proszę bardzo, kupujecie Kryzys i macie super, naprawdę super, super, super grę.
To jest na tej zasadzie, że dostajemy już steraformowanego Marsa i tak naprawdę co się może zdarzyć? Mamy tlen, mamy dobrą temperaturę, jest basenik, można się coś tam pokąpać, bo mamy oceany i nagle
Nie z porażki. A, sorry, dobra. Jak nie pierdzielnie, to gra, nie?
tak, spada na nas kometa, zaczyna się kataklizm, wychodzą karty kryzysu i teraz w zależności od tego, jak będziemy grać, tak będzie się gra pod nas układać bądź nie. Będziemy musieli usuwać żetony kryzysu z danych kart. Jeśli to zrobimy, to ta karta spada i na nas już nie oddziałuje.
Mhm.
Zawsze ta karta ma informację, że w tym momencie robisz to, to i to. Ma efekt natychmiastowy tak zwany. Później, jeżeli jej nie usuniemy do początku przyszłej tury, no to będzie na nas oddziaływać w odpowiedni sposób. I to będzie na przykład obniżanie temperatury, zakrywanie oceanów, obniżanie poziomu tlenu.
I tak dalej, i tak dalej. Proszę nie spoilerować. Tak, no bo to niektórzy mogą zagrać tak jak my, czyli nie sprawdzaliśmy tych kart, tylko po prostu jolo przetasowaliśmy, odłożyliśmy i gramy. No.
Ale zawsze są te same efekty.
Cicho. Dobra. I finalnie graliśmy w tę grę, udało nam się rzutem na taśmę, ponieważ wyciągnęliśmy ostatnią kartę i wydaliśmy ostatnie pieniążki, nawet za skórniaki i hajs z YouTube'a, żeby podnieść te współczynniki do takiego poziomu, który jest wymagany, czyli do maksa.
Tak, tutaj musimy to wszystko, co nam zniszczy ten kryzys, odbudować do sytuacji wyjściowej.
Problem jest tylko jeden. Musimy te wskaźniki zrobić w odpowiednim czasie, więc fajnie jest je utrzymywać na samej górze, ale no czasami to, że trzymacie przez 80% gry te znaczniki na samej górze nic wam nie da, bo z dwie tury robi się tak pyk, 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 przegrana.
I jeszcze macie dodatkowe utrudnienie, bo jeśli odpowiednie wskaźniki spadną poniżej jakiegoś progu, to wchodzą takie fajne plakietki, które mówią, a teraz na przykład nie możecie zagrywać tej fazy.
Tak.
Albo teraz zagranie karty kosztuje Was o ileś tam więcej i tak dalej, i tak dalej. Są takie trzy tabliczki, dotyczą one właśnie tych trzech wskaźników, czyli temperatury tlenu i oceanów. I jeżeli na przykład spadnie ten poziom na żółto, no to wchodzi taka tabliczka. Jeśli jeszcze spadnie na czerwony, to ją odwracamy i mamy jeszcze większe utrudnienie. Także tak jak Łukasz mówił, nie należy tutaj odpuszczać, tylko cisnąć tyle, ile macie sił, mocy przerobowych, pieniędzy, kart i tak dalej.
Nie liczą się punkty, liczy się to, czy przeżyjecie, czy nie przeżyjecie. Koniec, kropka. Pandemik.
I temat jest taki, że dla każdej grupy osób, tak jakby, będziecie mieć troszkę inne karty kryzysu, bo karty kryzysu są przygotowane dla jednego, dwóch, trzech bądź czterech graczy. I jeszcze dodatkowo, jeśli na przykład gracie w dwie osoby bądź więcej, będziecie mieć tak zwanego wirtualnego gracza. Ten wirtualny gracz nieco pomaga, bo na przykład jeżeli widzimy, że on już zagrał produkcję, to my nie będziemy zagrywać tych kart produkcji, tak?
Znaczy teoretycznie, bo jeżeli będzie nam coś tam brakować, albo chcemy zagrać tą akcję z tym specjalnym efektem, no to możemy zagrać, ale tak jak ty mówisz, że jeżeli on już robi produkcję, a nam zależało na tym, żeby jakiekolwiek pieniądze dostać w tej turze, to możemy zagrać coś innego, żeby, nie wiem, dobrać karty i je potem sprzedać po to, żeby mieć jeszcze bardziej więcej lewego hajsu, nie?
Umówimy się na coś innego. Tak. Więc tak prezentuje się dodatek Kryzys. Zupełnie inna terraformacja Marsa, tak naprawdę wywrócenie jej o 180 stopni. Tym razem kooperujemy po to, żeby znowu nasz Mars był zdatny do życia.
Tak.
I ostatni dodatek, który nie zagraliśmy, podkreślam, nie zagraliśmy, to będzie infrastruktura. Nie zagraliśmy w niego z prostej przyczyny. On jest głównie dedykowany dla 5 i 6 osób. Więc nam zebrać takie grono jest bardzo trudno, ale po przeczytaniu instrukcji jakoś tak ja mam takie odczucia, że to jest takie odcięcie trochę kuponu od terraformacji Marsa, bo w tym momencie sama podstawka kosztuje w granicach 150, poprawcie mnie w komentarzu, jeśli mówię źle, Ale klasyczna terraformacja Marsa pozwala nam na grę w 5 osób.
2.
Mamy tam wszystko. Mamy 3 wskaźniki. Tutaj dochodzi nam czwarty wskaźnik. I to będzie wskaźnik dotyczący kart projektów. Więc będziemy mieć tak jakby jedną zmienną, która nam automatycznie moim zdaniem wydłuży grę. Zresztą jest informacja w instrukcji, że jeżeli będziemy grać w ten dodatek na większą ilość osób, to on po prostu wydłuży nam rozgrywkę. Moim zdaniem gra w większą ilość osób niż 5 w Terraformację Marsa to już jest wyczyn. W takim sensie, że my graliśmy na pełny skład w Terraformację Marsa i te rozgrywki sięgały rzędu 3 godzin. Wiadomo, że to też zależy od tego, jakich macie graczy przy stole.
Tak.
Czy długo się zastanawiają, czy nie. Tutaj zapewne to będzie szybciej trochę szło, bo mamy ograniczoną ilość akcji, tak?
Miałem powiedzieć, że ci, którzy będą chcieli grać w Terraformację Marsa na 5 i więcej osób, to mają ten sam, dzielą ten sam pokój, co ludzie, którzy grają dwie partie w Talizmana. Po prostu osobne miejsce w piekle.
Mniej więcej. Także tak jak mówię, moim zdaniem infrastruktura jest odcięciem kuponu. Ja, jeśli miałabym kupować jakikolwiek dodatek, to pierwszym, który bym zakupiła, byłby Kryzys. Z racji tego, że tak na dobrą sprawę dostajemy całkiem inną grę za jedyne tak naprawdę 80 zł, czy tam 70, tak jak już wspominałam. A drugim dodatkiem, którym bym kupiła w kolejności, byłyby odkrycia. Na infrastrukturze w ogóle bym nie zawiesiła oka, ponieważ rozgrywka by mi się wydłużyła i dodatkowo, no nie gram w takim wielkim gronie na co dzień i sądzę, że pewnie wybrałabym inną grę do rozegrania, jeśli by mi się udało tak dużą liczbę osób zgromadzić.
No, w sumie masz rację. Czy chcemy coś jeszcze powiedzieć? Tak, chcemy powiedzieć jedną rzecz.
Tak, ja wiem, co ty chcesz powiedzieć.
Po pierwsze chciałbym oficjalnie opierniczyć jednego pana, który nam sprzedał koszulki. Dobra, nieważne. Kupiliśmy sobie tutaj, pochwalę się, kupiliśmy sobie takie fajne koszulki, które są kolorowe, tylko i wyłącznie z jednej strony. Dodaje to uroku tym naszym kartom, ponieważ są pomarańczowe, kosztują troszeczkę więcej niż standardowe koszulki, ale są też grubsze niż standardowe koszulki i uwaga, całość się mieści w podstawowym pudełku.
Znaczy, w dalszym ciągu twierdzę, że nawet gdybyśmy nie mieli tych koszulek grubszych, to i tak nie ma we wsi, że tak powiem, jeśli wiecie o co chcę powiedzieć, żeby te karty w koszulkach się tu zmieściły. Bez koszulek, tak, widziałam, że ludzie to robią. Po wyjęciu wkładki i zrobieniu jakichś insertów, tak, widziałam, ludzie to robią. Ale moim zdaniem, jeśli już wydajemy 3 dodatki, to powinniśmy pomyśleć o jakimś boksie. Chociażby, nie wiem, nieco większym pudełku. Załóżmy, jeżeli ktoś chce, żeby sobie mógł dokupić. Tak jak to jest zrobione do terraformacji Marsa, tej większej, jest big box zrobiony. A więc sądzę, że tutaj przydałby się taki boksik, bo założę się, że jest gro ludzi, którzy teraz będą Używać <laughs> odpowiednich słów pod nosem, że jak to tak, ja kupiłem 3 dodatki, zakoszulkowałem je i one tu nie wejdą.
Kombi?
My na razie mamy takie rozwiązanie, że wszystko, co jest kartami bądź surowcami, trzymamy w tym pudełku, a w jednym takim dodateczku trzymamy planszetki.
Mhm. I mapy, bo są dwie.
Więc tak, i mapy. Ale myślę, że albo wszyscy tworzący inserty, warto by było o tym pomyśleć, żeby wypełnić tę lukę na rynku. Ewentualnie wydawnictwo Rebel, tudzież
Znaczy może nie Rebel, tylko
Freaks, <laughs> Stronghold Games na przykład. Tak, Stronghold.
oryginalne wydawnictwo. Poprosimy o wydanie jeszcze jednego dodatku, który będzie możliwy do zakupu razem z Big Boxem, gdzie się zmieści to wszystko. Koniec.
A po co ci jeszcze jeden dodatek do Big Boxa? Big Boxa po prostu.
No bo jest to Big Box, wiesz, no nie, no bo będzie dużo miejsca i trzeba jakoś tam, nie? No dobra, nieważne.
W każdym razie myślę, że nie wszyscy będą tego potrzebować, ale jest gro osób, która chętnie by trzymała to wszystko w jednym pudełku.
Auć. Dobra, <clears throat> to tyle.
To były tylko planszetki.
Wiem. To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek, że dowiedzieliście się co nieco odnośnie tych dodatków. Dajcie też znać, czy udało Wam się rozegrać jakieś tam opcje Terraformacji Marsa Ekspedycja Ares z dodatkami i jak Wam się te dodatki podobają. Tak jak Kasia powiedziała, numero uno u nas kryzys, odkrycia i daleko, daleko nic, maty i infrastruktura. Nie no, żartuję, maty są spoko.
Ale powiem wam tak, jeśli macie infrastrukturę i graliście w tym większym gronie, to ja z chęcią się dowiem, jak w ogóle, jakie są w ogóle wasze odczucia z rozgrywki, bo przyznam szczerze, no my nie chcieliśmy sobie wydłużać rozgrywki, więc dlatego nie zdecydowaliśmy się zagrać, a 5-6 osób to tak jak już mówiłam wcześniej.
Dobra, to tyle. My się żegnamy, lecimy ogrywać kolejne gry, żebyście mieli fajne recenzje i tymczasem trzymajcie się ciepło.
Grajcie w gry planszowe.
Cześć!